Zabi? <laughs> Już czekasz? O kurde, na styk zrobili majstry. I dobrze. Kurde, wam powiem, ludzie to chyba chcą ujrzeć kopulację kozią. Tak mi się wydaje. W dwa dni chyba ze sto subów przybyło. <laughs> Kurde. Jak jesteś twórcą na YouTubie, nie wiesz jak yy, ten, jak przyciągnąć widzów, to zaoferuj kozie porno. <laughs> Dobra. Idziemy. Powoli, powoli, bo tu nowe kanty się pojawiły. A czemu tutaj nie ma śrubki? Tutaj trzeba przecież przykręcić będzie, naprawić, kurde. Nic. Upierdzielimy garze dla majstra. Uciekaj. Już dzisiaj bez kurde postrzału. Wczoraj to od samego rana ranny. <laughs> Anka postrzeliła. Kto nie wie, niech wraca do filmu wczorajszego się działo. O. Brunonie, dobre wieści. Zgaduj. No, coś będzie niebawem. Kurde, jutro, pojutrze. <laughs> Albo w weekend. No tak, jutro weekend chyba, dzisiaj piątek. W weekend sobie y, ulżysz. Z moich obliczeń wynika. <laughs> Chodź se po razie damy, jak tak. Jest okazja, dawaj. A, ty, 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 ty. No. Tak czy nie? <laughs> Na razie mierzy, czy, czy, czy wypada takiego kurde byka walnąć. Aż w końcu dochodzi do wniosku, że kurde wypada i pół. Kiedy to orać, kurde? Jeszcze z dwa tygodnie. Albo i dłużej. Żeby wiecie, trzydziestka żeby podołała. Dzień doberek. Gały pootwierane, więc lada moment powyskakują. O, jaki skurczybyk. Grube zające. Ta samica bardzo ładnie chowa, ale właśnie sześć, siedem. To kolejny jej miot, jak ma takie piękne króliki, ale w małym wydaniu. Siemanko, witam Państwa. Kolejny dzień. A co to te czarne, kurde, już kiedyś wiedziałem. Nów, mamy nów. Dobrze nie rów. szesnasty. Yy, Pawła, Ambrożego, Florentyny, proszę Państwa. Gawła.
Co, Biszonie? Co tak pilnujesz od rana, farmerka, ty? Kurde, ona wie, co ja wczoraj z zamrażarki wyjąłem. Kurczę, kto zostanie, ten zobaczy, jakie smakołyki na piątek Sunia dostanie. Wczoraj dostały czystą wodę, to i tak, kurde, wybierają kałuże tam całe upierdzielone. Nie wiem, czy one piją, czy tylko dzioby tam mielą w tej kałuży. Mają to z łabędzia, z kaczki. Kurde. Cedzą tam yy, jakieś te... nie wiadomo co. Dobra, ty, bierz się za robotę. Abi czeka. Kurde, jakiś chytry szczur. Chyba musi być. Trutkę wyżerał z dwa, trzy razy stąd. A dałem już w ten sposób, to już nie. Nie podoba się. Granulat nieruszony. Klatkę zdjąłem, granulat został nieruszony. Ani mysza, ani szczur. Co to kurde może być? Dobry przeciwnik na jesień, zimę. No, słupki twarde jak kurde. Jak farmer. Trzeba już y, druty z dołu zdjąć. I śrubki trzeba by było coś troszeczkę spróbować ruszyć, żeby później było lżej. Tak więc po kolei zdejmuję druciki. E, później będziemy ruszać śrubkami i może szpachelką spróbuję odgiąć, żeby tam trochę powietrza się dostało, jakaś przestrzeń się zrobiła. I jutro, może w niedzielę, wyciągnąć to na zewnątrz. Jakoś to będzie, jakoś się wszystko ułoży, się nie martw, kurde. O, a to będzie taki blacik roboczy, że tutaj będzie wszystko potrzebne do robienia słupków, proszę Państwa. Śrubki z tych krótszych stron poodkręcałem, chociaż nie musiałem, wystarczyło ruszyć, bo później i tak y, tutaj łapię wkrętarką, kręcę, więc wystarczy przy, przystawić kluczyk i samo by się mi odkręciło bez machania. No ale mam czas akurat przy kapie, to sobie pokręciłem. Y, druga sprawa, wziąłem szczypce i obkręciłem przynajmniej dwa razy wokół własnej osi y, szpilę, a żeby była zruszona i żeby ten gwint, który powstał teraz w zalanej rurze, no on się uformował, tak? Żeby później już tylko złapać tą wkrętarką, bo widzicie, że to jest okrągłe, no nie wziąłem, tylko na tym pierwszym słupku mam szpilki o z dwóch stron zdarte, żeby właśnie wkrętarka lepiej łapała to i się nie ślizgała. Tutaj zobaczę, bo teraz w porę właśnie zrobiłem to, zruszyłem. Yy, ostatni słupek, kiedy lałem, to właśnie nie zruszyłem w porę i był problem z odkręceniem. Teraz może wkrętarka da sobie radę bez jakichś tam większych yy, problemów. Już farmerek wkręciki zakupił. Yy, dzięki wspierającym projekt będzie powstawał już w następnym tygodniu. Chodzi o kuchnię letnią. Musimy miejscóweczkę jedną przygotować. Mamy nowego wspierającego. Coś zaraz gdzieś... Kurde, dawaj mi tutaj to. Gdzie tu jest fajne miejsce? Tu.
Jan Krzemiański i Janusz Pietryka. Dzięki bardzo za wsparcie na leczenie kotka. Dzięki Wam ten kotek będzie właśnie miał zapewnioną opiekę weterynaryjną już chyba do ostatnich swoich dni. Yy, za to jeszcze raz bardzo dziękuję. No jesteście zapisani, więc postanowiłem Wam, kurde, po niebieskiej kresce tam, a co, żeby każdy wiedział, że coś tutaj się wydarzyło. Się nie pochwaliło ferma, kurde, że ostatni rzut przyjarał. <laughs> To nic, kurde, celowo w miarę, bo e, chciałem poznać możliwości, ile tej wody właściwie trzeba lać. No i wyszło, że pół wiadra to za mało. Trzeba lać wiadro, a wtedy będzie elegancko się gotowało, bo wiadomo, jak mam tutaj sto litrów ziemniaka nasypanego potąd, to ta woda, jak zacznie bulgotać, to się rozejdzie po ziemniakach ta wilgoć, więc tutaj na dnie za mało tego było. Ale to nic, zaraz wyszeruję, kurde, i lecimy dalej z tym tematem. O, ja nie z tych, co włączniki potrzebują. O, się pali, się pali, kurde, ma działać. O, sypiemy ziemniory. Wezmę worek cały, kurde, po co mi ta skrzynka? No, półtora wora tutaj wchodzi, proszę państwa. Pojemny, kurde, jest. O, nie ma to jak jesienny, świeży dymek z parnika. To to tak, kurde, aż posiedzę sobie z minutkę. O. Zasłoń usta, nos, strefa żółta. Nie ruszę się z domu. Cicho siedź. Ciekawe, czemu nie ostrzegają tak przed glifosatem w produktach yy, z sieciówek. Przecież tego pełno jest na półkach trucizny. Ludzie jedzą, padają jak muchy. Na raka wszyscy. Rak wszystkiego. Rak włosów. Paznokcia. To chyba bezpieczne jest w takim razie. Przy tym covidzie. Dariusz Lisowski, dzięki bardzo za wsparcie. Twoje pieniążki, tak jak napisałeś, trafią na cele żywieniowe dla moich zwierząt w następnym tygodniu. Worek dobrej paszy dla kózek i pewnie dla królików. Także dzięki bardzo, trzymaj się, pozdrawiam. Pora przyćpać kota.
Co na uszach, kurde, takie strupy? Świerzb jakiś, czy coś gryzie? Trzeba do weterynarza jechać się zapytać. Czymś popsikać. To co? Nerka z lekarstwem. Czekaj, masz. Jedną. Jakiś świerzb bym obstawił. Coś pogryzło go. Ale w, w, w ten. <laughs> Wessał. Kurde, miałem wątróbkę, to kot do piwnicy wszedł i mi zeżarł. Ale te zostawił nerki. <laughs> O, może nawet i lepiej, bo to wciągnął normalnie. Dobrze jest, kotek. Chodź się pokaż, kić, kić, kić. Chodź, daj się pogłaskać. Kić, kić. Suchej karmy zaraz przyniosę na przeczekanie, a później jeszcze jakąś wątróbkę ci dam. Ale lepiej już trochę z nim, no. Już tak kości nie czuć. Kotek. Nie, nie widać żadnych odchodów, kurde. Pchieł ani czegoś. Czysto wygląda. Skąd te strupy się wzięły? Chodź. Może mu tu się leczy. Kleszczy też nie czuć. No, ale puchaty, kurde, fajny kot będzie. Dobrze. Yy, za dwa tygodnie powtórzę z tą tableteczką. Ale nie wygląda, żeby był robaczywy, bo już widzę, że przybrał na masie. Żeby on miał robaki, to ja myślę, że nic by on nie przybrał. Yy, pokaż tyłek, kurde, farmer się zna. Czyściutki tyłeczek, proszę państwa. Co to oznacza? To oznacza, że nie ma żadnej biegunki czy, czy coś, no to wszystko ładnie jest trawione. Idę zaraz tą suchą karmę trzeba przynieść. O. Warto wspierać. To jest dobry cel, proszę państwa. Yy, wszyscy ci, co rzucili na kotka i na inne moje zwierzęta. To kurde, wielcy ludzie, proszę państwa. I o tyle u mnie jest lepiej pomóc niż fundacji, jeśli ktoś ma wybór, bo u mnie jest wszystko od, yy, od pierwszego do ostatniego grosza przelanego idzie na zwierzęta. Nie mam żony, nie mam dzieci, nie interesuję się motoryzacją, więc nie ładuję w żadne samochody. Yy, waszych pieniążków, tak jak mówię, na rozwój farmy i na zwierzęta. Wszystko jest wydawane i tylko to mnie interesuje. O, jak kotek dziękuję. Do domu go wezmę. No panie prezesie, pan mi psa nie zabiera jak coś, kurde. Lepiej od ciebie je. O, jest głaskany codziennie. O, i co pana kot na to, kurde? Salcesonik sam by, kurde, zjadł. Ej. Nie, połowa teraz, połowa później. I piesek będzie żył, zadowolony, kurde, na farmie. Żaden tutaj obrońca praw, jakich praw?
Zwierzę ma być dobrze traktowane, nie ma praw. I tyle. Się bierzesz za zwierzęta, to musisz je traktować jak swoje dzieci. Nie robić krzywdy. Co tobie niemiło, nie rób zwierzęciom i tyle. O. No to Abi. Z pozdrowieniami od pana Andrzeja.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.